Urodziłem się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku i wielka część mojego pokolenia, ludzi, którzy dzisiaj mają trzydzieści czterdzieści lat, żeby zarobić jakieś normalne pieniądze, musieliśmy wyjeżdżać za granicę. Często do prac tych, no, po prostu fizycznych. I dzisiaj, kiedy Polska jest dwudziestą gospodarką świata, kiedy wreszcie moglibyśmy pomyśleć, że młody Polak pojedzie sobie na wakacje nad polskie morze, w polskie góry, będzie pracować za godziwe pieniądze w naszym kraju, nie będzie musiał wyjeżdżać, no to jadąc tam dzisiaj widzimy, że personel hoteli w Polsce w wielkiej mierze składa się z Ukraińców, z ludzi, którzy przyjechali do Polski z Ameryki Południowej czy z Azji. I jak porozmawiamy z polskimi pracownikami tam na miejscu, to większość po prostu mówi to samo, że umowy tych pracowników, którzy przyjeżdżają z krajów często trzeciego świata, są formułowane w ten sposób, że rzeczywiście oni nie zarabiają nawet minimalnie, minimalnej krajowej. I polski pracownik e, chcący zarabiać normalne pieniądze nie jest w stanie konkurować z tymi ludźmi, którzy przyjechali na przykład z Wenezueli e, czy, e, czy z Indii. E, no i pytanie, czy my mamy być krajem dla ludzi z trzeciego świata, którzy tutaj będą przyjeżdżać, mamy importować trzeci świat do siebie, a w dalszym ciągu eksportować młodych ludzi, wykształconych często, e, na zachód. No moim zdaniem to jest chore, to jest coś, co w życiu nie powinno w naszym kraju mieć miejsca. Powinniśmy więcej płacić Polakom pracującym tutaj, na miejscu, a nie ściągać do siebie problemy trzeciego świata. I właśnie w tej sprawie piszę, napisałem, wysłałem interpelację do rządu Donalda Tuska, żeby poznać skalę zatrudnienia osób, które przyjechały do Polski do pracy i z Ukrainy, i z krajów Ameryki Południowej, Azji, Afryki. No bo dzisiaj, jadąc w miejscowości turystyczne w Polsce, często nie możemy dogadać się w języku polskim z obsługą na przykład hoteli czy restauracji.